Teraz odbywa się sąd nad światem. Ten sąd w świetle Chrystusowego krzyża będzie odbywał się aż do końca świata. Zwłaszcza w każdy kolejny Wielki Piątek, kiedy w naszych przeżyciach oczywistość niewinności Jezusa najbardziej jaskrawo zderza się z nikczemnością ludzi. Kiedy też krzywda wyrządzana zupełnie niewinnym ludziom, z którymi Chrystus się przede wszystkim utożsamia, staje się jeszcze bardziej porażająca. Teraz odbywa się też sąd nad Polską. Głównym prześladowaniem i najbardziej zagrożonym jest bowiem dzisiaj małe, niewinne i bezbronne dziecko, które zabija się śmiertelnym uderzeniem w jego serce. Zabija się je dosłownie i w przenośni. Zabija się je najpierw przed urodzeniem. Ten proceder związany jest z szeroko rozumianym przemysłem aborcyjnym, który przez media i niektóre partie polityczne dąży do pokonywania coraz to nowych barier, aby ostatecznie doszło do legalizacji zabijania dzieci na życzenie, tak jak jest we Francji. Niejako symboliczną stała się ostatnio sprawa malutkiego Felusia, którego tuż przed urodzeniem, gdy jego mama znajdowała się w dziewiątym miesiącu ciąży, zabito w szpitalu w Oleśnicy, wprowadzając w jego serduszko śmiercionośny zastrzyk z chlorkiem potasu. Dziecko mogło żyć, gwarantowali to lekarze z Łodzi. Jednak matka Felusia, ulegając namowom jednej z proaborcyjnych organizacji, wyraziła zgodę na tak zwaną procedurę indukcji asystolii płodu. Za tym technicznym, ogólnie mało znanym sformułowaniem stoi jednak zupełnie oczywista prawda: zamordowanie niewinnego dziecka. Jednakże wobec tak wprost krzyczącego o pomstę do nieba złamania obowiązującego w Polsce prawa, władze państwowe odpowiedzialne za sprawiedliwość w naszej ojczyźnie milczą. Z kolei pani wiceminister zdrowia, zapytana w tej sprawie, przyjęła postawę Piłata, mówiąc: dla mnie to jest ogromnie trudne. Jako dla człowieka, lekarza, matki i ministra zdrowia. Może ta mama mogła podjąć taką decyzję, żeby to dziecko urodzić i oddać do adopcji. Miała takie wyjście, ale podjęła inną decyzję. Mnie się wydaje, że nie jesteśmy kompetentni, żeby ją oceniać. To jest konflikt dwóch ludzkich wolności. Z jednej strony wolności tej mamy do wyboru całego swojego dalszego życia, z drugiej strony wolności tego człowieka, tego dziecka do tego, żeby żyć. Ale polskie dziecko, moi drodzy, usiłuje się zabijać również w przenośni, uderzając w jego niewinne serce i umysł. Wprowadza się bowiem takie programy edukacyjne, które z jednej strony chcą je niejako odciąć od Pana Boga poprzez redukcję lekcji religii w szkole, a równocześnie jego serce deprawować poprzez przekazywanie niestosownych dla niego treści i to jeszcze pod płaszczykiem nauki o zdrowiu człowieka. W tym samym czasie w parlamencie polskim rozważa się poselski projekt jednej z partii, by wprowadzić ustawowy zakaz spowiadania dzieci, bo jakoby spowiedź powoduje w dziecku niepotrzebne i całkiem zbyteczne stresy. Jakżeż aktualnie w świetle tego wszystkiego brzmią słowa Pana Jezusa: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im, do takich bowiem należy Królestwo Niebieskie. Teraz odbywa się sąd nad światem. Tak, bez większego trudu odnajdujemy dzisiaj w Polsce i w tak zwanym całym zachodnim świecie trzy różniące się wobec siebie postawy zajmowane wobec Chrystusa, które w swych konsekwencjach prowadzą do ogromu ludzkich nieszczęść. W jakiejś mierze powtarza się zatem historia sprzed prawie dwóch tysięcy lat. Są najpierw posiadający ogromną władzę współcześni arcykapłani, pewne siły dysponujące wielkimi pieniędzmi, pewne najsilniejsze państwa zachodnie, pewne polityczne partie, pewne organizacje, fundacje i stowarzyszenia, które rozgrywają tragiczny problem aborcji dla swoich niezwykle niskich celów. Dla nich życie dzieci nienarodzonych jest po prostu towarem na sprzedaż. Dla wielu partii politycznych jest to sposobem dla zdobycia sobie kolejnych głosów wyborców.
W nowej postaci powraca zatem rozumowanie Kajfasza, że dla jakiegoś ogólnego tak zwanego dobra lepiej jest, aby jakieś dziecko poniosło śmierć. Równocześnie prawo ograniczające aborcję przedstawiane jest przez nich, jak to czyni między innymi jeden z obecnych pretendentów na urząd prezydenta Rzeczpospolitej, jako przejaw tak zwanego ciemnego średniowiecza. Jest też tłum, czyli media tak zwanego głównego nurtu, a także różni pseudoapostołowie politycznej poprawności, uczelnie, cała ta kultura liberalna, która z ogromną natarczywością i wrzaskiem, nieomylnie w cudzysłowie, orzeka z jednej strony o właściwej czystości głoszonych przez kogoś idei, a z drugiej strony bezwzględnie domaga się wyeliminowania z życia publicznego każdego, kto by głosił istnienie obiektywnej prawdy, zwłaszcza tej, które, która swe korzenie znajduje w Chrystusowej Ewangelii. Nie brakuje na koniec współczesnych Piłatów, którzy uciekają od głosu swego sumienia i próbują go za wszelką cenę zagłuszyć. Na przekór słowom świętego Jana Pawła drugiego Wielkiego, wygłoszonych w Gnieźnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, że nie można liczyć na wzbudowanie wspólnego domu dla całej Europy, jeśli zabraknie cegieł ludzkich sumień wypalonych w ogniu Ewangelii, połączonych z spoiwem solidarnej miłości społecznej, będącej owocem miłości Boga. Nie brakuje konformistów i tchórzy, którzy za Piłatem powtarzają: nie jestem winny krwi tego sprawiedliwego, to wasza rzecz. Nie brakuje ludzi uciekających od problemów, które w sposób bolesny dotykają dzisiaj niewinne dzieci. Ludzi na wzór namiestnika rzymskiego, umywających ręce i mówiących sobie i innym: w gruncie rzeczy to mnie nie obchodzi, to przecież nie moje dziecko. Teraz odbywa się sąd nad światem. Teraz odbywa się sąd nad Polską. Teraz odbywa się sąd nad nami.
Kryterium tego sądu jest krzyż Pana naszego Jezusa Chrystusa. Znak największej, najbardziej wzruszającej miłości do każdej i każdego z nas. Największe, najwspanialsze kryterium tego, czy jesteśmy z Chrystusem, czy przeciwko Niemu. Czy jesteśmy z człowiekiem zatem, którego broni Chrystus, czy jesteśmy przeciwko człowiekowi.